Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Poznajmy Pana. Dzisiaj przed pracą taki krótki filmik, w którym chciałabym Wam przeczytać znowu jeden list Katarzyny ze Sieny. Tym razem będzie list do kardynała i zobaczycie, że też wcale nie traktuję go ulgowo, wręcz powiedziałabym, że tak całkiem ostro <laughs> czasami, ale wszystko oczywiście w miłości. Nie będę więcej zdradzać, przeczytamy sobie razem. Będę Wam czytać fragmenty, bo list jest dosyć długi, żebyście trochę wyczuli klimat, w jaki sposób mówi <laughs> do ojca kardynała. Ojciec kardynał Jakub Orsini. Tak się nazywa adresat listu. O najdroższy ojcze, nie dajmy się zawstydzić synom ciemności. Byłaby to wielka hańba dla dzieci światłości, to znaczy dla sług Bożych wybranych na tym świecie, a szczególnie dla tych, którzy są kwiatami i kolumnami w ogrodzie świętego Kościoła. Ojcze, musisz być wonnym kwiatem, a nie śmierdzącym chwastem. Musisz być kwiatem lśniącym bielą czystości, wydającym woń cierpliwości i gorącej miłości. W ogóle ciekawe, bo święty Paweł w drugim liście do Koryntian też mówi o tym, że roznosimy woń poznania Chrystusa. To chyba w drugim rozdziale. Polecam <laughs> poczytać. Nie bądź skąpy, ale hojny i szczodrobliwy, ucząc się od pierwszej prawdy, która z wielką hojnością i szczodrobliwością oddała życie. Tutaj święta Katarzyna mówi o Jezusie. I właśnie mówi potem o tym, że powinien jaśnieć wonią cnót. I też dalej w następnym wersecie mówi o tym, że jesteś też kolumną, czyli przyrównuje go do kwiatu, tak, że powinien właśnie pięknie pachnieć cnotami i Chrystusem, a nie być tym chwastem, takim okropnym, śmierdzącym. I też mówi, że też jest kolumną. Mówi, ojcze, jesteś kolumną postawioną na straży i do obrony owej oblubienicy, tak, czyli Kościoła. A zatem znowu nie możesz być słaby, lecz musisz być mocny. Bowiem słabą kolumnę przewróci nawet najmniejszy podmuch wiatru, który uderzy w nią strapieniem, zniewagą czy też nadmiarem powodzenia, przyjemności i zaszczytów światowych. Chcę zatem, żebyś był mocny, ojcze, gdyż Bóg uczynił cię kolumną w swoim świętym Kościele. I co pisze dalej święta Katarzyna? Czy mamy jakiś sposób przezwyciężania naszej słabości? Uwaga, tu nadstawiamy uszu, bo to jest do nas wszystkich. Myślę, że w ogóle to jest do nas wszystkich, że my wszyscy powinniśmy, właśnie tak jak mówi święty Paweł, roznosić tą woń Chrystusa piękną, powinniśmy być mocną kolumną, niechwiejną, to też wiele razy pojawia się w Nowym Testamencie, żeby nie mieć chwiejnego serca. No właśnie, więc czy mamy jakiś sposób przezwyciężenia tej naszej słabości? Święta Katarzyna mówi, oczywiście, że mamy. Jest nią miłość. Ale uwaga, nie każda jednak miłość potrafi nas umocnić. Nie umacnia nas ani urząd, ani bogactwo, ani nasza pycha. Czyli w jakimś sensie nawet ani to, że jesteśmy pewni siebie, może pewni własnej wartości. Nie umacnia nas złość, nienawiść do naszych oszczerców, ani też miłość do jakiejkolwiek stworzonej rzeczy, która jest poza Bogiem.
Uwaga, taka miłość nie tylko, że nie dodaje siły, ale pozbawia nas siły, jaką mamy. Jest to miłość tak marna i nędzna, że prowadzi człowieka do najbardziej szkodliwej niewoli, jaka tylko może być. Czyni go niewolnikiem i sługą rzeczy, która nie jest. Odbiera mu jego godność i wielkość. Czyli ona tak mówi, że sługą rzeczy, która nie jest, tak? Czyli ona często mówi właśnie, że te rzeczy na tym świecie to są taką marnością, są niczym. Że my sami często nawet tak mówi, że jak spojrzymy w siebie i zobaczymy własną grzeszność i słabość, to też zrozumiemy, że jesteśmy niczym. Że tylko Bóg jest kimś, On jest wieczny, On jest trwały. I wiecie, to mnie bardzo porusza, tak sobie dzisiaj właśnie rozważałam to i to mnie bardzo dotknęło właśnie, że ta miłość do rzeczy tego świata czyni nas niewolnikami i sługami rzeczy fizycznych, nie? Że dotyka mnie to na przykład w kontekście kredytów. To jest jeden z najbardziej prostych przykładów, kiedy tak ludzie zaciągają te kredyty. Już pomijam fakt, czy muszą, czy nie muszą, bo tutaj też są różne dyskusje, tak? Ale faktem jest mimo wszystko, że są potem niewolnikami tej rzeczy, tak, na którą wzięli kredyt. Czy tego domu, czy tego samochodu, czy tych studiów, <laughs> tak, bo są te kredyty studenckie, czy są jakieś różne rzeczy, na które bierzemy te kredyty i po prostu potem musimy je spłacić. Jesteśmy niewolnikami tych rzeczy, jesteśmy do nich przywiązani, uwiązani. I to jest takie straszne, że przywiązujemy się w różny sposób, nie tylko przez kredyt, ale w różny sposób przywiązujemy się do rzeczy tego świata, dajemy im taką władzę nad nami trochę, ulegamy jakimś naszym pragnieniom, bo no przyznajmy się szczerze, wiele rzeczy z tych, <laughs> które gdzieś tam kupujemy, w które inwestujemy w naszym życiu, no nie są nam potrzebne do życia, tak? Po prostu wynikają z tego, że coś zobaczymy, coś nam się spodoba, coś chcemy mieć, chcielibyśmy mieć taki standard życia i tak dalej, ale czasem stajemy się przez to potem niewolnikami tych rzeczy, właśnie tej naszej wizji, tego naszego standardu życia, jaki powinien być. Nie wiem, wiecie, mnie to jakoś bardzo, bardzo dotyka, bo widzę, ile ludzi po prostu w ten sposób żyje. I ja też w różnych aspektach mego życia też widzę, że brakuje mi takiej wolności, na przykład, że też jestem takim niewolnikiem trochę pochwał ludzkich na przykład, nie? Że chciałabym, żeby wszystkie komentarze były dobre i przeżywam, jak nie są dobre, albo przeżywam, jak ktoś mi coś powie. I czasem nawet to mnie do takiego stopnia hamuje, że ja w ogóle nie nagrywam filmów, bo po prostu nie chcę się narażać. Tak kocham ten świat, tak kocham nienarażanie się, <laughs> moje bezpieczeństwo, ale Jezus mówi, nie kto chce bezpiecznym uczynić swoje życie, ten je straci. Kto się zawstydzi mnie i moich słów przed tym cudzołożnym i grzesznym pokoleniem, tego ja się zawstydzę przed moim Ojcem, kiedy przyjdę w chwale i zwycięstwie, tak, z moimi aniołami. Więc to jest bardzo ważne, To jest bardzo ważne właśnie, co kochamy. Co kochamy. Jak mówi Jan w swoim liście, w drugim rozdziale, mówi: nie miłujmy tego świata, ani tego, co jest na świecie. Kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Bo wszystko, co jest na tym świecie, tak, czy pożądliwość ciała, pożądliwość oczu, czy pycha tego życia, są od tego świata, nie od Ojca. I że świat przemija, dalej mówi, świat przemija wraz z tymi wszystkimi rzeczami, natomiast ten, kto pełni wolę Boga, ten trwa na wieki. O tym mówi święta Katarzyna. Kto kocha Boga, kto jest sługą Bożym, ten przywiązał się do czegoś, zaraz wam przeczytam, do czegoś, co jest trwałe i wieczne. Do czegoś, co się nie zmienia, do kogoś, kto się nie zmienia. A jeżeli przywiązujemy się, przywiązujemy nasze serce, nasze myśli, tak, myślimy, martwimy się o te rzeczy, które są na tym świecie, bardzo o nie zabiegamy w naszym życiu, to stajemy się ich niewolnikami, ich sługami, czy tego chcemy, czy nie. I po prostu nasze życie staje się taką marnością tak naprawdę. Tak samo jak te rzeczy. One przemijają, niszczą się, są skazane po prostu na śmierć, na zagładę, <laughs> tak, na zniszczenie. I tak samo my siebie sami skazujemy na jakąś zagładę, na zniszczenie, na przeminięcie, kochając te rzeczy, a nie oddając się sprawom wiecznym i Bożym. Czyli Katarzyna mówi, że miłość właśnie do rzeczy tego świata właśnie nas osłabia. Miłość do Boga umacnia nas, a miłość do rzeczy tego świata, do tego świata nas osłabia. Jeszcze raz przeczytam to zdanie. Jest to miłość tak marna i nędzna, że prowadzi człowieka do najbardziej szkodliwej niewoli, jaka tylko może być. Czyni go niewolnikiem i sługą rzeczy. Odbiera mu jego godność i wielkość. Jest rzeczą zrozumiałą, że wtedy człowiek zostaje ukarany, bowiem sam pozbawia się Boga. Powinniśmy zatem skierować nasze uczucie, pragnienie i miłość ku temu, kto jest od nas silniejszy, to znaczy ku Bogu, od którego pochodzi wszelka moc. On jest naszym Bogiem i umiłował nas, nie będąc jeszcze przez nas kochanym. Gdy dusza znajdzie tak słodką i pełną mocy miłość, gdy jej zakosztuje, wówczas nie szuka i nie pragnie niczego innego. Człowiek kochający taką miłością jest silny, bo oparł się i związał z rzeczą trwałą i silną, która nigdy się nie zmienia, cokolwiek się stanie. Kochani, taki jest nasz Bóg. Jego nigdy nie stracimy, mogą nam wszystko zabrać, tak? Możemy stracić cały komfort naszego życia, zostać wtrąceni do więzienia, mogą nam zabrać naszą, nie wiem, jakąś godność, wszystko, ale to jest niesamowite, że nawet ci chrześcijanie, ograbieni ze wszystkiego w tych krajach, gdzie chrześcijaństwo jest bardzo prześladowane, oni zawsze mają Boga, nikt im nie odbierze ich wiary. Mogą nawet stracić własne życie, swoje ciało, ale nikt nie zabije ich duszy. Ona jest wieczna. Strasznie mi się spodobało to, co mój mąż ostatnio przytoczył, taki cytat z C.S. Lewisa bodajże. <laughs> Nie wiem, czy go dobrze przytoczę. Ktoś zapytał C.S. Lewisa, co by powiedział, gdyby bomba leciała w jego stronę. Tak, gdyby stał i akurat bomba jakaś leciała w jego kierunku.
I on wtedy powiedział, że żeby się zaśmiał, <laughs> coś takiego, żeby się zaśmiał i powiedział: haha, bombo, <laughs> ty jesteś tylko bombą, a ja jestem wieczną duszą. O tak, to był taki cytat właśnie z Lewisa, że ty jesteś tylko bombą, a ja jestem wieczną duszą. W ogóle, wow, piękne, piękne, jaki mocny cytat. Dalej kontynuując Katarzynę. Człowiek kochający taką miłością jest silny, bo oparł się i związał z rzeczą trwałą i silną, która nigdy się nie zmienia, cokolwiek się stanie. Człowiek taki idzie zawsze drogami tego, kogo kocha i naśladuje jego czyny, bowiem stał się jednym sercem i jedną wolą z nim. Widzi, że Chrystus rozkoszował się każdym cierpieniem i zniewagą. Chociaż był Synem Bożym, to jednak rozmawiał z ludźmi, jak skromny i łagodny baranek. Dlatego jego słudzy z radością kroczą tą samą drogą, nienawidząc i uciekając wręcz od wszystkiego, co jest przeciwne Bogu. Stanowią oni jedno z Bogiem. Kochają to, co On kocha i nienawidzą tego, czego On nienawidzi. Otrzymują wtedy taką moc, że nic im nie może zaszkodzić. Zachowują się jak prawdziwi rycerze, którzy nie lękają się żadnego niebezpieczeństwa, gdyż nie sobie zaufali, ale całą swą wiarę i nadzieję pokładają w Bogu. Miłują Boga i wiedzą, że może On ich wspomagać swoją potęgą. Powtarzają z wielką pokorą za świętym Pawłem: wszystko mogę w Chrystusie ukrzyżowanym, który jest we mnie i mnie umacnia. No i święta Katarzyna potem dalej jedzie <laughs> po tym biednym biskupie. No może sobie zasłużył, ale dalej też właśnie mówi: ojcze, nie śpij już dłużej, jesteś słabą kolumną z winy swojej ludzkiej natury. Dalej mówi właśnie o tym dosyć obojętności i niedbalstwa, bowiem czas nie śpi, lecz spiesznie przemierza swoją drogę. Więc naprawdę takie bardzo gorliwe są te listy, zachęcające. No i mam nadzieję, że też poczuliście się trochę zachęceni. Zachęceni do tego, żeby pokochać Boga, <laughs> żeby może zrobić taki rachunek sumienia przed tym Wielkim Postem. Mamy przed sobą piękny czas Wielkiego Postu, jeszcze wiem, jutro tłusty czwartek, <laughs> ale ja już tak, no nie wiem, też o tym myślę i już myślę, że warto przygotowywać te swoje serce, żeby rzeczywiście jakby przygotowałam parę takich filmów na Wielki Post. Chciałabym właśnie zgłębić tę tematykę. Już mam trochę materiału na temat właśnie tego, czym był Wielki Post w pismach Ojców Kościoła. Trochę, myślę, przejrzymy takich fragmentów o Wielkim Poście, czy w ogóle o poście bardziej. <laughs> O poście w Wielkim Poście. Ale mam wrażenie, że tym takim tematem przewodnim, bo powinien być jakiś temat przewodni w tym okresie, tak wierzę, żebyśmy się trzymali jakiegoś celu, jakiegoś jednego cytatu, myśli. Dla mnie to na pewno będzie właśnie ten Jan 2, 15, 17, czyli ten fragment właśnie o tym niekochaniu tego świata, że kto miłuje świat, w tym nie ma miłości Boga. I to wyzwanie: nie miłujcie tego świata. Nie miłujcie tego świata, ale kochajcie Boga, bo ten, kto pełni wolę Bożą, ten trwa na wieki. Więc nie dajmy się, słuchajcie, zmarnować z rzeczami tego świata.
No, nie stawajmy się marnością, niech to nasze życie nie będzie zmarnowane. Ale kochani, już teraz przez naszą gorliwość w spełnianiu woli Bożej odkładajmy sobie skarby w niebie, bo za każdy trud wypełniany w zgodzie z wolą Boga, kiedy okazujemy się tymi wiernymi sługami, to za ten każdy trud otrzymamy nagrodę w niebie. I to jest trud, który nam się odkłada, procentuje właśnie w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczy, ani złodzieje nie włamują się, ani nie kradną. To jest najlepsza inwestycja, jaką możemy poczynić. Przemyślmy to, kochani, czy właśnie żyjemy w zgodzie z tą wolą Bożą, czy odkładamy te skarby w niebie, czy może żyjemy tymi skarbami na ziemi tylko, które naprawdę są bardzo krótkotrwałe. I ja jako też pielęgniarka, która no, jakby jeżdżę do tych pacjentów starszych, tak widzę często ich koniec, ich ostatnie lata życia. Widzę, jak, słuchajcie, naprawdę niewiele jest radości z tych skarbów. Jak wiele razy ludzie sobie planują, żeby cieszyć się życiem na emeryturze i wcale tej emerytury nie dożywają, albo właśnie chorują bardzo i się okazuje, że ten ich piękny dom wybudowany stoi pusty, bo oni muszą leżeć, prawda, w jakimś zolu czy w szpitalu i nawet nie ma się kto nimi zająć, dlatego że gdzieś tam rodzina jest za granicą albo nie utrzymywali bliskich kontaktów ze swoją rodziną, bo ciągle liczyli na siebie i nie spodziewali się, że będą wymagać tej opieki czy pomocy na starość, więc naprawdę no, musimy przemyśleć to nasze życie. <laughs> Zróbmy rachunek sumienia, kochani. Módlmy się, otwierajmy się właśnie na tą Bożą wolę i bądźmy gorliwi w pełnieniu jej. No niech was Bóg obficie błogosławi i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa! I dzięki Madziu bardzo też za wsparcie. <laughs> Kocham was.